Witajcie, panie i panowie. Witam w dzisiejszym odcinku z Gang Beasts. Bez zwlekania, pójdźmy i zanurzmy się w świat gry.
Będę bezdomnym. To jest mój plan na życie.
No, tak jak swoje osiedle. Dobrze, runda właśnie się zaczyna.
Pomoc!
Nie!
Pomoc! Pomoc potrzebna! Help wanted. Co ja zrobiłem? Ej, ja utknąłem! Oj, oj, oj. Czekaj.
Trzymaj się, próbuj się podciągnąć.
<laughs> Ej, ja wygrałem robiąc nic. Weź pokonaj, to teraz presja leży na tobie.
Nie, moja czapka. Czekaj, moja czapka.
<laughs> Ale rzuciłeś czapką.
Ale, ale LeBron James.
Triple kill? Triple kill?
Się ich puszczam.
O, ty się pusz... Co? Michał, co ty gadasz?
No puszczam się ich, bo zaraz... Żula przez okno, żula przez okno, żula przez okno.
<laughs>
Żula przez okno. Ała.
O kurde, jakie ja triki robię. Ała! Ale ty mnie... Nie, Michał.
No czemu ja ciebie trzymałem?
<laughs>
Ale ciebie złapałem.
Co ty? Gdzie ty mi się patrzysz?
<laughs> Ale widoki.
<laughs> Gdzie ty mi się tam...
Ale widok.
Gdzie, gdzie ty mi się patrzysz, typie?
Ej, Piotrek, ty masz aż trzy czerwone. Jesteś, ty jesteś Ołów i to wywodzi się od twojego imienia, a ty przecież mieszkasz w takich <laughs> takich okolicach takich.
I co z tego, że mieszkam w cygańskich okolicach? Masz do tego problem?
No ta, no ta baba, stara baba. Ty widziałeś, co się stało? Ta stara baba próbowała mnie zepchnąć, ale ja się jej złapałem i się uratowałem.
Nie! Napoleon! <laughs> Nie bij, nie bij, nie gryź! Nie gryź! Nie gryź!
Kryć!
<laughs> Kurde, remis!
Ej, ten rekin ma taki tryb, że obtacza cały czas platformę i w losowym momencie...
O kurde! Ale drastyczne to było.
No co oni próbują zrobić? Wyłowić rekina, czy co?
<laughs> Wyłowić rekina. Ej, on ma jakieś ten, on ma jakieś e, ten, rękawice bokserskie ten typ. O ty!
No on taki mocniejszy się wydaje być i bardziej agresywny, on tak lepiej atakuje.
To nieźle, żem się...
Ej, rekin z nieba. Ej, widziałem właśnie, jak rekin z nieba spadał.
<laughs> Rekin z nieba spadał. Ciekawy widok, muszę powiedzieć.
Naprawdę. Straszne. Sharknado.
Ty! Kurde, grałem? Czekaj.
Da, nie. Dawaj, nie pozwól się.
<laughs> Co oni robią?
<laughs>
<laughs>
Ej, czemu oni mnie automatem próbowali zabić?
Ej, oni, oni biorą automaty i w ciebie chcą tym automatem ten. Patrz, ej, oni się na ciebie fokusują.
Ja, ja jakiś Kevin sam w domu zrobię pułapkę.
Pa, widzisz?
Kevin sam w Rosji.
Ej, co jest? Ej, niebieski.
Ręka mi utknęła! Ręka mi utknęła! Uff.
Ej, bo niebieski wlazł do środka tego pokoju.
Zginął?
No nie.
Utknąłem.
Ej, <laughs> ten czerwony też utknął.
Ej, czerwony.
Ej, wiem, ej, patrz na czerwonego, on chyba chce przeciąć liny.
Mi się też tak wydaje.
Ej, on złapał za lin. Ej, jesteś w niebezpieczeństwie, Michał.
Nie, proszę, nie.
A nie, on drugiej już nie przetnie.
Ty widzisz, co on robi?
O kurde, ale w dziurkę go wepchnąłem. Ej, Michał, daj się poko-.
Zabiję niebieskiego.
Ej, tutaj jest jeszcze jest gołąb. Michał.
Zabiję niebieskiego.
Daj się pokonać.
Gdzie jesteś? Zaraz kamikadze zrobię.
Ej, ty kurde. Ty, co jest? Nie, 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 nie.
No, dziadku, nie śpi.
Nie, nie, nie rób. <laughs> Dziadku nie śpi. Dziadku nie śpi.
Dziadku, nie śpi. Wiem, że wypijesz dwadzieścia żubrów.
Kamikadze. Kamikadze zrobiliśmy.
Wiesz, że teraz oni mają szansę na wygraną?
A wiesz, że mogłeś po prostu zdechnąć i byłoby tak lepiej?
Aha, czyli uważasz, że świat był lepszym miejscem, jak zginął?
<laughs> Wow.
Pociąg.
No czemu ty, ty jesteś tak daleko? To jest takie nie fair. Czemu ja w ogóle różowy jestem?
Leci ciocia z daleka. Ej, tych skinów ja nigdy nie widziałam. One chyba faktycznie są tylko dla typów, które mają jakiś achievement czy coś.
No.
Nie, Jackie Chan! Co on zrobił?
Blacky Chan.
Ty to widziałeś?
O kurde!
Pro.
Ale uratowałeś się.
Jestem taki pro.
Okej. Idę na spokojny kontener. Ej, nie bij!
Siema.
<coughs> Nie bij!
Sojusz, sojusz. Relaks.
<laughs> O kurde. <laughs> Co ty robisz?
Ej, utknąłem. A tą grę oznaczą y, tym większym ograniczeniem.
osiemnaście plus. <laughs> Ej, już wszyscy pokonali się?
Nie wiem. Ej, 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 ej. Ty kosmito.
Ty, ty przetrwałeś? Jak? Gdzie niby? Aha!
Ty.
<laughs>
Ty zdrajco.
Idę na ninja. Idę na ninja.
Ninja, nie zabijaj, proszę. Zabij srebrnego breka.
Aha! Idę po, idę po ciebie. Koniec, koniec naszego sojuszu.
Ej, to był żart.
Nasz sojusz się skończył. Ej! Blacky Chan mnie atakuje.
Patrz na mnie.
Michał, zostaliśmy... A nie, jeszcze jakiś typ tutaj z tyłu został, czekaj. Ej, nie bij!
Nie ma trzeciego typa.
No jest, tutaj! Weź ten, o!
A o kurde.
Ninja.
Co tu ninja robi?
<laughs> Ej! Nin... Okej, okej.
Ej, jakbym tam został tylko.
Co ten typ robi, ty? Ninja mnie chce zaskoczyć czymś. O, ty, ale ninja mnie skosił. Halo, hello.
You were...
Powiedz coś.
Halo? Dziękujemy, wszystko zjemy. Do widzenia. Ksenia.
Okej.